Cześć, witajcie na kanale Fani Klocków w tym nowym 2024 roku. To jest kanał dla dorosłych fanów LEGO, a ja wracam do bardziej regularnego nagrywania filmów. W grudniu poza Investtalkiem działo się niewiele, po prostu nie miałem czasu. Grudzień dał trochę w kość, było sporo zamówień na sklepie. Wbrew wcześniejszym obawom, myślę, że wielu z nas, którzy handlują klockami LEGO, może być z tego grudnia zadowolona. Tak więc wracamy do nagrywania filmów i od razu lecimy z grubej rury. Stało się już tradycją, że 1 stycznia, a nawet już wcześniej, możemy zapoznać się z listą planowanych wycofań zestawów na końcówkę roku, który właśnie się zaczyna. Taką listę znajdziecie już na app.faniklocków.pl. Aby mieć do niej pełny wgląd, wystarczy założyć darmowe konto. Link do takiego konta w opisie filmu. Oczywiście na wstępie muszę zaznaczyć, że nie jest to żadna oficjalna lista potwierdzona przez grupę LEGO, a jedyne pewne domniemania, przypuszczenia w oparciu o różne portale branżowe, czy po prostu informacje, które to dostają kontrahenci od LEGO, a także na podstawie średniego cyklu życia danego zestawu. Niemniej takie listy zazwyczaj na koniec roku sprawdzają się w tych 80%. Ten film potraktujcie jako publicystykę, zabawę, a nie żadne porady, co kupić, co omijać. Osobiście uważam, że w ogóle bez sensu jest kupować cokolwiek na podstawie niepotwierdzonej listy EOL w pierwszej połowie roku i mrozić kasę. Patrząc na rok poprzedni, także w tym roku raczej towaru nie zabraknie i dobre oferty na wielu wycofanych już potwierdzonych później zestawach będziecie mogli jeszcze złapać w drugiej połowie roku. Lista jest dość długa, tak więc nie będę skupiał się na każdym ciekawszym zestawie. Rzucę tylko takie zajawki, co wpadło mi w oko, a w późniejszych miesiącach pewnie bardziej szczegółowo omówimy poszczególne zestawy. Zatem idąc alfabetycznie, seria Architecture. Lubię tę serię i w tym roku, o ile się potwierdzą, uważam, że każdy zestaw jest ciekawy i warto się nim zainteresować. Wystarczy zerknąć, jak zachowuje się cena wycofanych stosunkowo niedawno Las Vegas, Dubaju czy Tokio. Seria City. Tradycyjnie jest tu ogromna rotacja zestawów. Spośród tej całej masy zwróciłbym uwagę na traktor, dworzec kolejowy i może ciężarówkę recyklingową. Kreator również cała kupa zestawów. Logiczny wydaje się statek piracki i średniowieczny zamek, ale zazwyczaj tę serię omijam. Harry Potter, mamy kilka zestawów, ale nie widzę zdecydowanego faworyta. Ogólnie seria, mimo mało wartościowych figurek, charakteryzuje się sporym ssaniem na już wycofane zestawy. Oczywiście nie wszystkie, a na wybrane.
Icons. Do niedawna zestawy wycofane z tej serii były pewniakiem. Teraz już tak nie jest. Tym razem nie wypadnie żaden modular, ale nie dziwię się, skoro w roku poprzednim przestano produkować aż 3. Na co warto zwrócić uwagę tym razem? No może tylko na Ecto One. Seria Ideas. Tu tylko kilka wycofań i uwaga, jest domek na drzewie, który chyba oleje. Za to Fender i Kwartet mogą zaskoczyć. Oczywiście ten zespół z Korei bym odpuścił. Marvel. Fanem tego uniwersum nie jestem, ale na tyle, na ile się orientuję, nie ma tu nic spektakularnego. Na moją uwagę zwraca Grot, na którego po wycofaniu może być ssanie. No może jeszcze obie rękawice. Ninjago. No i tutaj bije po oczach potencjalne zniknięcie ogrodów Ninjago, które katalogowo trochę kosztują, ale często są na sporych przecenach. Zestaw po 1100 zł wydaje się inwestycyjną okazją. Mamy tu ponad 6000 elementów, mnóstwo minifigurek, silny aspekt kolekcjonerski i raczej ogromne zapasy tego zestawu w hurtowniach już po wycofaniu. Speed Champions, seria, która do niedawna dawała procentowo świetne zwroty. Białe Porsche, zakup 50 zł, sprzedaż 200. Ferrari F8, zakup 65, sprzedaż 300. Podobnie Audi czy Nissan. Te czasy minęły i każde kolejne wycofane z tej serii autko jest dla mnie coraz mniej atrakcyjne. W tym rzucie zwróciłbym uwagę chyba tylko na podwójne Mercedesy i McLareny. Technik. Sporo ciekawych propozycji. Myślę, że przynajmniej połowa zestawów jest godna rozważenia. Duże Lambo, motor BMW, Porsche 911, Formuła 1, bolid Bugatti, ale warunkiem jest też odpowiednio niska cena zakupu tych zestawów. I na koniec hit, jak co roku, czyli seria Star Wars. Ciekawych propozycji jest sporo. Większość oczywiście w oparciu o wartościowe minifigurki, które w tej serii są mocną walutą. No cóż, w oczy na pewno rzuca się kantyna, duch, kanonierka gwardii, bombowiec TIE, hełmy, dioramy, UCS, zestaw bitewny, można by tak wymieniać. O tej serii zrobię chyba oddzielny odcinek, gdzie bardziej detalicznie przyjrzymy się każdej pozycji. Na ekranie widzicie teraz wykres, który na pierwszy rzut oka wygląda jak wykres jakiejś przehajpowanej spółki giełdowej czy kryptowaluty. Wiecie, co to jest? To Fawkes z Harry'ego Pottera, który był wycofany rok temu i który w poprzednie święta na szczycie był handlowany za około 500 zł. Takich przykładów, może nieco mniej jaskrawych, możemy znaleźć całe mnóstwo. Jak już pewnie wiecie, wynika to z tego, że firmy z większym kapitałem skupują eole paletami po to, żeby po kilku miesiącach od wycofania ponownie zalać nimi rynek. I właśnie w grudniu buduje się taka mini bańka i wtedy jest najlepszy moment do sprzedaży. Po co Wam w ogóle pokazałem ten wykres? No, do niedawna sam sądziłem, że LEGO jest taką bezpieczną przystanią, że to jest aktywo, które wolno, czasem szybciej, czasem wolniej, ale tylko rośnie. No niestety w ostatnich miesiącach, latach reguły gry się zmieniły i mamy tutaj często do czynienia z czymś, co obserwujemy na różnych spółkach na giełdzie, czyli mega wystrzał, a potem mega spadek. No i niestety Jeżeli nie zrealizujemy tego zysku na górce, to potem musimy się mentalnie mierzyć z taką no, wirtualną, ale jednak stratą, no bo mogliśmy wyjść z tej inwestycji, odzyskać pieniądze i już obrócić tą kasą na kolejnych zestawach. A tak musimy poczekać na kolejny dobry moment do sprzedaży zestawu. Oczywiście ten zestaw prędzej czy później prawdopodobnie wróci do tej wyceny, ale trzeba będzie na to poczekać może nawet kilka lat. Coraz mocniej skłaniam się zatem do strategii szybkiej sprzedaży EOLi, bo ten trend dosypywania już wycofanych zestawów przynajmniej w roku kolejnym raczej będzie tylko narastał. Inwestowanie w LEGO w dłuższym horyzoncie czasowym, czyli nie wiem, rok, dwa, pięć, ma coraz mniejszy sens i nawet jeżeli traficie w zestaw, na który cały czas będzie popyt, jego cena długo może tego nie odzwierciedlić. Weźcie to zatem pod uwagę przy planowaniu swoich inwestycyjnych zakupów na 2024 rok. Nikomu nie odradzam, nikogo nie namawiam do inwestowania w klocki LEGO, dzielę się tylko swoim skromnym spostrzeżeniem. I to tyle na dziś. Życzę Wam wszystkiego najlepszego w tym nowym roku. Przede wszystkim zdrowia i pewnie więcej radości ze swoich prywatnych kolekcji, no bo przecież oprócz obserwowania, jak nasze Brickfolio rośnie na wycenie, chyba każdy z nas jest również kolekcjonerem i ma jakąś swoją prywatną kolekcję. Tak więc budujmy, rozwijajmy tą swoją prywatną kolekcję, cieszmy się tym, myślę, że to bardzo fajna rzecz. Tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem, cześć.